Cześć! W kolejnych dobrych bitwach witam Was Norbi i dzisiaj Erlenberg, bitwa w trybie spotkaniowym. Zaraz zobaczycie dokładnie, kto jest gościem tego odcinka. Już wiecie, że jest to pojazd niemiecki. A co za tym idzie, będziemy mieli po niemiecku cały czas nawijane. Dobra, nie będę owijał dłużej bawełny. Kolega Wardes i 19 oczywiście, na grillu 15 i mapa Erlenberg, tak jak powiedziałem wcześniej. Kolega jedzie do przodu po to, żeby tutaj na samym początku spróbować coś wyspotować i coś tam spróbować jeszcze strzelić. Pierwszy strzał taki, no, ostrzegawczy dla przeciwnika i zobaczymy, jak to wyjdzie. W drużynie przeciwnej 113, E-setka. Tutaj mamy dwa grille jako top tier, więc no, jest dosyć ciekawie pod tym względem. Natomiast w drużynie przeciwnej jest 113, E-setka. Stąd też i inaczej. Przepraszam bardzo za moją niepowiększoną minimapę. O, teraz zdecydowanie lepiej. Dobra, jak to się porozjeżdżało? Jak pancer jest 100, na drugiej stronie grill nie będzie pomagał nam z tej strony, dlatego też zobaczymy, jak tutaj będzie to wszystko wyglądało. No, jak na razie nie widać nikogo. W teorii wszelkiego rodzaju TVP, CDC powinien być już tutaj u nas, natomiast jak na razie nie widać, cisza, spokój, nie widać, żeby cokolwiek tutaj się działo, dlatego też kolega w tym momencie nie zastanawiając się, jedzie do przodu, nie będzie teraz stał i kampił. Zwykle grill to raczej jest pojazd bardziej przystosowany do tego, żeby gdzieś tam przekampić, ze względu na to swoją fantastyczny pancerz, oczywiście fantastyczny w cudzysłowie. Jest 110, w tym momencie wyjazd na 110, przymierzenie, no i niestety gdzieś tam zniosło po pancerzu 110, no ale cóż, by tak bywa też. Dobra, jest fajnie, 0 do 2. I teraz trzeba jednak troszeczkę mocniej przymierzyć i ładnie w tym momencie 110 pozbawiona została ponad połowy HP i już gościowi jest raczej nie do śmiechu. W tym momencie wyjeżdża, zobaczcie, jak odważnie wyjeżdża, tak. No, niestety, przeładowanie kolejne i no, kolejny strzał w 110, tym razem niecelny, ale jeden strzał już powinien ją załatwić. Dobra. Tak to jest z tym grillem. Podobno jest coś takiego, że to działo ma genialną celność. Jedna z najlepszych celności w grze, a jednocześnie opcje tego typu, że dopóki nie przycelujemy dokładnie, to ono sadzi taki kartofel, że normalnie nie wiadomo co. No ale cóż, tak to i bywa. Czekajcie, co to się dzieje? 1 do 4. Cała nasza tamta strona, cała nasza tamta flanka gdzieś wyparowała, jest ładnie. I z trzeci tym razem został obdarowany solidnie, soczyście. No i z trzeci już w tym momencie Z połową HP i zaraz będzie to już tylko formalność, żeby go dokończyć. Tak jest! Dwa fragi na koncie kolegi. A, zapomniałem powiedzieć wam jednej dosyć ważnej, dosyć istotnej rzeczy. Jest to 15. misja na obiekta 100, 260. No i teraz możecie sobie dopowiedzieć resztę. Dobra, jest E75. Pierwszy strzał. Przymierzonko. Ładnie 807 w S75 w dolną płytę. To wcale nie jest taki prosty strzał, tym bardziej, że tak jak powiedziałem, trzeba jednak troszeczkę tutaj przymierzyć, a kolega nawet nie bardzo przymierzał. Ten celownik został tylko do połowy ściągnięty i kolega sobie spokojnie wykańcza, znaczy dokańcza tutaj praktycznie E75. Korzystając z tego, że ten pojazd jest w miarę sprawny i w miarę szybki, w miarę żwawy, zobaczcie, jak ładny, ładny, zupełnie niczym med, piękny strzał, Jagdtiger został w tym momencie oflankowany z drugiej strony. No i teraz się tylko zastanawia, kogo jeszcze tutaj huknąć, ponieważ raczej nie ma sensu, żeby się tutaj odwracał, odwróci się na naszego głównego bohatera, dostanie od tych z przodu, więc robi dobrze to, co powinien robić prawidłowo. Dobra. Jagdtiger? Wykończą go, czy nie? Zobaczcie. Dobra, olać to. Już go wykończamy. Tak jest. No i teraz pokazaliśmy, co znaczy huknięcie, pierdzielnięcie z konkretnego działa, nie? 6 do 5, ale w dalszym ciągu wszyscy są normalnie nastawieni na takie kapowanie bazy. Ja nie rozumiem za bardzo. VK 4502B pojechała od razu kapować bazę. No i jak widzicie, na 69% to utknęło. No i teraz pytanko, co robić? Ojej, 113. Co on tak normalnie z taką lekką dozą niepewności tutaj robi? Dobra. Przycelowanie. Tak jest. I 113 w dalszym ciągu stoi. Ja nie wiem, co on tutaj robi. Chyba czeka na to, żeby jeszcze tutaj ktoś go raz zdzielił. Zobaczcie. Tak jest. I jeszcze jeden strzał wystarczy. Tak, teraz już na pewno wystarczy. 113 zagrała jak typowy randomiarz, żeby tak powiedzieć grzecznie. I niewiele zrobiła, a zrobiła chyba najwięcej zamieszania ze względu na to, że dobiła sobie jeden pojazd. Jest VK. Patrzcie.
I mamy zdekapowane, czyli ponad 69% dekapa, 69 punktów. No i w tym momencie VK się troszeczkę zdziwiła. Taki potężny pojazd i on normalnie, nie wiem, pojechał tylko i wyłącznie kapować i to się dla niego źle skończyło. Brawo! Brawo, dwa strzały wystarczyły, plus tam jeszcze ktoś lekko go naruszył. No i dzięki temu, nie dość, że kolega zdekapował, już będziemy mieli spokój, jeśli chodzi o kapa, to jeszcze jednocześnie wykańcza jednego z największych tutaj twardzieli w tej grze. Jest Pantera 8-8. Dobra, stoimy, nic nie robimy, nie ruszamy się. Pantera 8-8 chyba nie wie za bardzo, co się tutaj kurna, co się tutaj dzieje. Dobra, olać to. Trzeba jechać, trzeba robić więcej damage'u. Przypominam, że to jest 15. misja na obiekta 260, no i trzeba tego damage'u jednak ustukać trochę. Jak widać, 12 do 10 wygrywamy. Już w pewnym momencie było tutaj bardzo nieciekawie, ale spokojnie, nasz team sobie tutaj w miarę przyzwoicie poradził. No, oczywiście z dobrą zasługą, z konkretną zasługą naszego tutaj głównego bohatera, ze względu na to, że jak widzicie 6 fragów, z czego zniszczone dwa naprawdę mocne pojazdy, czyli E75 i plus VK. Pięknie, siódmy frag, 14 do 11, w międzyczasie SRK jeszcze została odparowana i został tylko jeszcze TVP 50 na 51, który gdzieś tam się zawieruszył, no i teraz pewnie będzie próbował przeładować i kogoś tam jeszcze wykończyć, no ale zobaczymy. Na razie kolega tutaj spokojnie sobie daje radę, jeszcze tego HP, pomimo tego, że nie stał gdzieś z tyłu, pomimo tego, że pojechał do przodu, robił zamieszanie niczym taki rasowy med, no to rzeczywiście tego HP zostało mu całkiem dużo. No i niestety, bo już myślałem, że będzie kolejny frag, ale niestety nie. Jagdtiger wykańcza w tym momencie ostatniego i odpalamy sobie pulpicik i kolega Wardes 19 zrobił tylko, albo zaraz zobaczymy dokładnie ile. MK, duży kaliber oraz specjalista, tylko tyle. Jeśli chodzi o damage 9041, nie? Słuchajcie, gdzie on to nastukał? O, tak sobie od czasu do czasu wyjechał, strzelił jednego, drugiego, trzeciego, kolejnego i raptem z tych przeciwników ustrzelił 7. Ale między innymi 9000 damage'u wpadło. Drugi Jagdtiger 4700, z drużyny przeciwnej ten TVP, o którym mówiłem, że gdzieś tam się zawieruszył, 4000 i to było raptem na tyle. Bitwa trwała prawie 8 minut. No, nie była znowu jakoś przesadnie długa, ani przesadnie krótka, więc nawet pod tym względem wyszło to nieźle.
9041, misja na obiekta 260 dla TD-ków została zakończona. Prawie 3 km przejechane. Myślałem, że będzie więcej tego dystansu przejechanego, ze względu na to, że kolega trochę się jednak najeździł. Zrobił jakieś tam kółeczko, objechał praktycznie pół mapy, albo nawet 2/3 mapy. No i tylko wyszło prawie 3 km. Czyli 27 tysięcy zarobione, exp był, to była gwiazdka razy 3, 1354, z kontem premium byłoby 2000, no i to byłoby już całkiem nieźle. Fajna bitwa, pokazuje, że grillem nie tylko musimy stać z tyłu, kampić i wkurzać innych strzelaniem, ale też możemy spróbować zagrać bardziej agresywnie, bardziej do przodu, oczywiście nie na YOLO, ze względu na to, że wtedy szybko się to dla nas by skończyło, ale jak widzicie, daje radę też i z przodu. Mam nadzieję, że Wam się bitwa podobała. Jeżeli tak, łapkujcie, bo to pomaga w rozwoju kanału, a jednocześnie bardzo chętnie czytam wszelkiego rodzaju informacje, które zostawiacie pod filmem. Dlatego też im więcej tego, tym mnie to bardziej cieszy. Dzięki. Trzymajcie się.